Dzień dobry. Czy kiedykolwiek przystępowałeś do spowiedzi bez prawdziwego skupienia, jakby to była tylko rutyna, wypowiadając słowa mechanicznie, bez serca? Czy zastanawiałeś się nad konsekwencjami takiego postępowania? Jezus w objawieniach danych świętego Teresie z Ávili podkreślił, że spowiedzi odbywane bez szczerego żalu mogą prowadzić wiele dusz do wiecznego potępienia. Dla tych, którzy traktują wiarę poważnie, zrozumienie głębi tego sakramentu jest kluczowe. W tym filmie przyjrzymy się wstrząsającej wizji piekła, której doświadczyła świętego Teresa, oraz słowom Jezusa o duszach, które wpadają w tysiąc te wieczne męki. Warto obejrzeć do końca, ponieważ ten materiał może zmienić twoje spojrzenie na życie. To nie jest temat, który można zlekceważyć czy potraktować powierzchownie. Odkryj prawdziwe znaczenie spowiedzi, co świętego Teresa zobaczyła w piekle i dlaczego autentyczność jest niezbędna dla prawdziwej wiary. Posłuchaj słów świętego Teresy z Ávili. Wejście do piekła przypominało długi, wąski korytarz, niczym mroczny komin wbity w ziemię. Szłam po odrażającym, cuchnącym błocie, pełnym wijących się insektów i przerażających stworzeń. Na końcu tej drogi znajdowała się mała przestrzeń w ścianie, jak wbudowana szafa, w którą musiałam się wcisnąć. Wszystko, co widziałam wcześniej, choć straszne, wydawało się błahe w porównaniu z cierpieniem, które odczułam w tym ciasnym miejscu. Ból był tak intensywny, że żadne słowa nie są w stanie go opisać. Moja dusza zdawała się płonąć w niewyobrażalnym żarze, nie do opisania. Lekarze mówili, że doświadczyłam już najgorszych możliwych cierpień, ale to było nieporównywalne. Świadomość, że ten ból trwałby wiecznie, pogrążała mnie w nieustannym rozpaczy. To było jak duszenie się, brak tchu, panika nie do opisania. Co gorsza, czułam, jakby coś nieustannie mnie niszczyło, jakbym sama rozrywała swoją duszę na kawałki. Ten wewnętrzny ogień i absolutna rozpacz były esencją piekielnych mąk. Moje ciało zdawało się płonąć i rozpadać na niezliczone fragmenty. To cierpienie niepojęte i niemożliwe do opisania było najbardziej przerażające. W tym miejscu pełnym udręki nie było najmniejszego śladu nadziei ani szansy na chwilową ulgę. Nie dało się odpocząć ani stojąc, ani siedząc.
Czułam się zmiażdżona przez ściany, które zdawały się łamać prawa natury, ściskając mnie ze wszystkich stron. Ciemność była całkowita, nieprzenikniona, bez śladu światła, a jednak paradoksalnie widziałam wszystko wyraźnie. Ta wizja tylko potęgowała mój ból. W tamtej chwili Bóg nie objawił mi pełnego ogromu piekła, ale w późniejszych wizjach pokazał mi jeszcze straszniejsze męki, przeznaczone dla dusz potępionych za określone grzechy. Co ciekawe, te cierpienia, które tylko obserwowałam, nie przeraziły mnie tak bardzo jak pierwsza wizja, gdy odczułam męki, jakby były prawdziwe, jakby dotyczyły mnie, świadomej ofiary. Nie umiem wyjaśnić, jak to się stało, ale wierzę, że Bóg w swej nieskończonej dobroci udzielił mi łaski, pozwalając zobaczyć tę przerażającą otchłań, z której Jego miłosierdzie mnie ocaliło. Wszystko, co słyszałam, czytałam, czy wyobrażałam sobie o piekle, jest dalekie od rzeczywistości. Ziemskie płomienie są niczym wobec ognia, który trawi duszę w piekle. Nawet po niemal siedmiu latach, gdy piszę o tym, czuję tak głęboki strach, że moje ciało zdaje się zamarzać. Od tamtej pory wszelkie ziemskie cierpienia wydają mi się małe. Nie znajduję powodu do skarg czy łez, bo największe ziemskie boleści są niczym wobec tego, czego doświadczyłam w tamtej krótkiej chwili. Zaskakujące jest to, że przed tą wizją, czytając o piekle, nie czułam takiego przerażenia, jakie odczuwam teraz po tak żywym zrozumieniu jego rzeczywistości. To doświadczenie wzbudziło we mnie głęboki smutek, gdy uświadomiłam sobie, jak wiele dusz, nawet ochrzczonych i należących do Kościoła, ginie bez ratunku. Od tamtej pory czuję naglącą potrzebę pomagania w ich ocaleniu. Moje przekonanie jest tak silne, że gdyby dano mi tysiąc żyć, poświęciłabym je wszystkie, by uratować choć jedną duszę od tych mąk. Jeśli już trudno patrzeć na cierpienie bliskiej osoby, o ile większą litość powinniśmy czuć wobec duszy zmierzającej ku wiecznej zgubie? Nie ma porównania między cierpieniem, które kończy się śmiercią, a wiecznymi mękami, które szatan zadaje, wciągając niezliczone dusze w bezdenną otchłań. Dlatego moim największym pragnieniem jest, byśmy starali się przede wszystkim podobać się Bogu, nieustannie prosząc o Jego łaskę, by nas podtrzymywał. Rozmyślając o tym, odczuwam głęboki lęk.
Choć jestem grzesznicą, zawsze starałam się służyć Bogu szczerze, unikając grzechów, które wielu lekceważy. Bóg pozwolił mi znosić z cierpliwością różne choroby i trudności. O ile wiem, nigdy nie oddawałam się plotkom, nienawiści czy zazdrości. Mimo to Pan pokazał mi miejsce, które szatan przygotował za moje grzechy, mówiąc, że choć pokazane męki były straszne, zasługiwałam na coś gorszego. To pokazuje, jak wielkie jest ryzyko życia bez należytej bojaźni Bożej. Kto nieustannie popada w grzechy ciężkie, musi wiedzieć, że nie uniknie potępienia, chyba że z miłości do Boga zdecyduje się unikać wszystkiego, co obraża Jego majestat. Tylko tak można dostąpić Jego miłosierdzia, czego sama doświadczyłam. Proszę Boga, by nigdy nie cofnął swej opieki nade mną, by chronił mnie przed upadkiem i karą, na którą zasługuję. Mój Zbawicielu, błagam, wybaw mnie przez Twoje nieskończone miłosierdzie. Kto trafia do piekła i dlaczego? Jezus odpowiedział na to pytanie w niezwykłym dialogu ze świętego Teresą podczas jednej z jej mistycznych wizji. Gdy się modliła, przed jej oczami otworzyła się płonąca otchłań. Teresa zobaczyła niezliczone dusze wpadające tam, jak liście jesienią. Przerażona zapytała: Mój Boże, kim są te dusze? Jezus odpowiedział: To chrześcijanie tacy jak ty. Zszokowana Teresa dopytywała: Czy to ludzie niewierzący, którzy nie praktykowali sakramentów? Jezus wyjaśnił: Nie, to ochrzczeni chrześcijanie, którzy wierzyli i praktykowali, ale nie byli wierni. Zdumiona Teresa zawołała: Jak to możliwe? Jezus odpowiedział: Są potępieni, bo źle się spowiadali. Idź, Tereso, opowiedz o tym wszystkim i proś kapłanów, by głosili o niebezpieczeństwach złej spowiedzi. Niech moi wierni nie zamieniają lekarstwa w truciznę ani nie nadużywają sakramentu mojego miłosierdzia. Ta wizja jest równie niepokojąca, co przemieniająca, skłaniając nas do refleksji nad naszą duchowością. Nie chodzi o piekło, przeznaczone dla niewierzących, ale dla chrześcijan, którzy się modlą, chodzą do kościoła i spowiadają się. Jezus jednak ostrzegł, że nawet oni narażają się na wieczne potępienie przez źle odprawiane spowiedzi. Spowiedź nie może być mechanicznym aktem, wykonywanym bez refleksji czy pragnienia zmiany. To jak intymne spotkanie z przyjacielem, który zna nasze serce. Nie ma miejsca na obojętność czy udawanie.
Jezus wie, kiedy nasza spowiedź jest szczera, a kiedy to tylko pusty rytuał. Jeśli spowiadamy się bez prawdziwego żalu, nie przynosi to duchowego uzdrowienia, a my sami zamieniamy lekarstwo w truciznę. Jezus podkreślił, że dusze giną z powodu braku głębokiego żalu i gotowości do nawrócenia. Spowiedź wymaga pełnego zaufania do Boga i zaangażowania w przemianę. Gdy jest powierzchowna, zamienia miłosierdzie w osąd. Jezus pragnie, byśmy przystępowali do tego sakramentu z oddaniem, wyznając grzechy szczerze, bez traktowania go jak formalności. Powierzchowność w życiu duchowym prowadzi duszę ku otchłani. Chrystus, znając nasze serce, widzi, kiedy nasze intencje są prawdziwe. Wyjaśnił, że dusze wpadają do piekła, bo traktują spowiedź niedbale, czyniąc wiarę martwą praktyką, bez życia i pragnienia zmiany. Jako chrześcijanie jesteśmy powołani do coraz głębszej relacji z Bogiem, zachowując wiarę żywą i serca szczere. Jezus nie chce, byśmy lekceważyli wartość spowiedzi. Pragnie, byśmy przystępowali do niej z ufnością, by nasz żal był autentyczny, a postanowienia mocne. Jeśli to zlekceważymy, nasza wiara staje się pusta, a życie duchowe traci siłę. Teraz rozumiemy, jak ważne jest podejście do spowiedzi z autentycznością. Ten sakrament ma moc nas przemieniać, ale tylko jeśli przeżywamy go z sercem pełnym żalu i gotowością do nowego początku. Jezus oferuje nam ten sakrament, by nas oczyścić, pojednać i odnowić. Bez autentyczności staje się on pusty. Zastanów się, czy traktuję spowiedź z należną czcią? Czy moja wiara jest żywa? Czy tylko udaję, że podążam za Chrystusem? Dziękujemy za obejrzenie. Zostaw like, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, by otrzymywać więcej treści.